Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy kolejnego laptopa do naprawy. To jest Dell Latitude 7440. Co mu jest? Generalnie ma głośniki prawdopodobnie do wymiany, bo prawy kanał gra po prostu dużo ciszej niż lewy. Ale nie wiem, czym to jest spowodowane. Może to jest spowodowane uszkodzeniem głośników bądź kodeka. Ale głównym problemem tutaj w tym laptopie jest to, że nie działa nam gniazdo LAN. Ono kiedyś działało, przerywało, a teraz w ogóle nie działa. I nie jestem pewny, czy to nie jest przypadkiem uszkodzenie samego chipa, bądź tego transformatorka separującego. Ewentualnie będziemy wymieniać samo gniazdo tutaj LAN. No zobaczymy, zobaczymy. Oprócz tego oczywiście mam zrobić tutaj czyszczenie, termikę. Ja tutaj wyczyszczę go i nałożę nową pastę termo. Laptop się w ogóle uruchamia, z tym nie ma problemu. No mówię, ale zobaczymy, co z tym LANem. Głośniki zamówiłem, zobaczymy też coś z głośnikami. No i co? Otwieramy go, zobaczymy, jak to wygląda w środku. Zobaczcie, tutaj podłączyłem sobie LANa. Że nie jestem gołosłowny, zobaczcie, nie ma w ogóle połączenia. Nie reaguje tutaj nam ten laptop w żadnym wypadku. Wcześniej była taka sytuacja, że właściciel <clears throat> sobie po prostu podpinał często i odpinał lana, więc to coś tu prawdopodobnie z gniazdem się stało. Ale dla mnie to jest trochę dziwne, bo nie ma efektu takiego, że przez chwilę laptop zaczyna widzieć tą sieć. Jest cały czas brak sieci. Dobra, to tak jak mówiłem, rozkręcamy go. Laptop rozkręcony. Gniazdo wygląda w sumie dobrze. Tu jeden pin miał po prostu problem, był troszeczkę niżej. Ja ten pin poprawiłem, ale niestety to gniazdo nie działało dalej. Ok. Zanim wyciągnę płytę główną, sprawdzimy sobie głośniki. Tutaj jest taki problem, że ten prawy głośnik działa, ale działa cicho, w miarę cicho, jakieś 40-50% ciszej niż lewy kanał. Zobaczymy sobie, jak to wygląda. Odpiąłem sobie wtyczkę od głośników. Nie może być różnicy w rezystancji, to musi być 4 do 8 ohmów, ewentualnie 10-12 ohmów na głośniku. Zobaczcie, jak to wygląda. Zakres na pomiar ohmów. Lewy kanał sprawdzamy teraz. Sobie na takiej taśmie to położyłem. Mamy 7, około 7 ohmów, tak? Na lewym kanale. Zaraz. Około 7-8 ohmów. 8, 7. A prawy kanał, zobaczmy, też powinien mieć w tych granicach Mamy, tak? Jeszcze sobie membranę obejrzymy oczywiście. Odkręciłem sobie prawy głośnik. Słuchajcie, wydaje mi się, że ta membrana jest po prostu zapadnięta. A dlaczego jest zapadnięta? Ponieważ dostały się tu jakieś zanieczyszczenia i prawdopodobnie opiłki metalu. I te opiłki metalu zadziałały w ten sposób jak kawałek po prostu metalu, a w środku jest silny magnes. I to spowodowało, że membrana się zapadła i przylega do tego głównego magnesu. Tak mi się wydaje. Zaraz sobie rozkręcę lewą stronę. Rezystancja głośników jest bardzo dobra i prawdopodobnie lewa membrana będzie pracowała. Zaraz zobaczymy. Takie są moje obawy, więc nie trzeba będzie głośników wymieniać chyba. Ta lewa membrana też wygląda nieciekawie. Zaraz to wyczyścimy po prostu. Ok, jednak będziemy wymieniać te głośniki. Prawa membrana po oczyszczeniu jest dalej zapadnięta. W ogóle prawie nie pracuje. Lewa membrana ledwo co się porusza. Nie ma tej dynamiki dźwięku. Ponadto jeszcze raz sobie przyłożyłem miernik i się okazuje, że ten prawy kanał ma wyższą rezystancję. I to całkiem duża różnica jest. Zobaczcie. Mamy faktycznie około 9 ohmów, 8, 9 do 8,5 zejdzie, a lewy kanał mamy koło 4, 5, więc tu też jest problem. Być może metal się dostał do środka. Proszę zobaczcie. Mamy 4,8, 4,7 i spada. Więc głośniki nadają się generalnie do wymiany. Głośniki sobie wymienimy później. I na razie skupimy się na tym głównym problemie, czyli na tym gnieździe LAN. Uszkodzone gniazdo zostało zdemontowane. Jest jeszcze gorące. Tak to wygląda. Ono wygląda dobrze, ale to się dopiero okaże, czy ono było uszkodzone. Tu mam drugie już wylutowane z innej płyty delowskiej. To jest gniazdo z dwoma kontrolkami. Line Active po lewej i prawej stronie na dole przy tym nosku do zapięcia. Muszę te otwory tutaj teraz oczyścić. Potem to wszystko wymyć alkoholem i zamontujemy to drugie gniazdo. To nasze drugie sprawne.
I zobaczymy, zrobimy testy, czy faktycznie LAN zacznie nam działać. Jeżeli nam nie zacznie LAN działać, to wymienimy trafko separujące, czyli ten element, ponieważ jako urządzenie karta jest widoczna w systemie operacyjnym, w menedżerze urządzeń jest LAN. Nie jest na wykrzykniku i pracuje niby normalnie. Jeżeli to nie pomoże, to wymienimy po prostu sam układ karty sieciowej na płycie, ale to będzie ostateczność. Na razie zajmijmy się naszym gniazdem. No i dokończymy tą robotę, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeżeli to zadziała, to po prostu zamówię głośniki jeszcze i złożymy wtedy laptopa. Tak to wygląda po oczyszczeniu. Wyczyszczeniu alkoholem również. Jak widzicie, tutaj na blacie mam dosyć duży nieład, bo cały brud z laptopa dostał się na właśnie biurko. Dobra, będziemy montować teraz złącze. Sobie pudełeczko pod płytę. Gniazdo montowane będzie z tej strony, tak jak wszystkie. DisplayPort, USB. To nasze gniazdo jest, tak wygląda. Ono sobie swobodnie powinno wpaść w miejsce tego oryginalnego gniazda. Proszę, i siedzi sobie. Oczywiście damy tutaj fluxa w miejscach montażu tych łapek, bo one są w sumie najważniejsze. One muszą tutaj załapać nam, a potem polutujemy te igiełki tutaj od lana i oczywiście kontrolki, ale to z drugiej strony. Na razie załapiemy te łapki tutaj po bokach. Grot mam rozgrzany na 310 stopni. To taka jakby stópka. To nam wystarczy do załapania tych dwóch tutaj pól montażowych. Jedna strona, druga strona. A jeszcze dla pewności docisnę delikatnie to gniazdo pensetą. O. Ta płyta ma bardzo cienki laminat. Damy tutaj teraz innego rodzaju fluxa na te piny. To jest flux do BGA generalnie. Tak tym bardziej, to znaczy może nie do BGA, ale ja go stosuję. To jest Alfa RMA7, oryginał oczywiście. Grot rozgrzany na 290. Zmieniłem grot na taki cieniutki, z tym, że ten mój grot jest troszeczkę sfatygowany już. No i będziemy lutować pin po pinie. Może od lewej strony jedziemy.
To są LEDy, kontrolki. Nie za dużo tego spoiwa. Wiadomo, to jest druk dwustronny. Te LEDy nie mogą być przegrzane, bo jak je przegrzejecie, one po prostu przestaną działać. Ok, teraz mamy LEDy polutowane i teraz jedziemy pin po pinie naszego gniazda. Przy tej robocie nie ma co się śpieszyć, na spokojnie. Mam nadzieję, że ten mój grot da radę. Ten mój grot to jest już tak mówiłem, tak sfatygowany. Oczywiście nie za dużo tego spoiwa. Jedna strona, druga strona po jednym pinie. Widać, jak to spoiwo spływa tam głębiej. No i jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Ja tutaj na telefonie mam lepszy widok niż na żywo. Jeszcze ten pin poprawię. I mamy to tutaj. Musimy to porządnie polutować, ponieważ użytkownik tutaj bardzo, bardzo często używa lana. To znaczy często go wypina i wpina. Nie chcemy, żeby się tutaj awaria odnowiła, defekt tego gniazda. I zostaje nam ostatni pin. Ja myślę, że będzie ok. I jeszcze tutaj pominąłem. Teraz to chwilę przestygnie i wyczyścimy to alkoholem tutaj. Gniazdko LAN polutowane. Teraz będziemy płytę montować do kadłuba. Zamontujemy układ chłodzenia. Zamontujemy również dysk twardy i zobaczymy, czy nasz LAN tutaj zaczyna pracować. Ja tu jeszcze zabezpieczyłem igiełki LANa taką taśmą, bo w oryginale tutaj to jest zasłonięte kaptonem. W tym gnieździe używanym było też takie zabezpieczenie, ale ja je po prostu zdrapałem, żeby sprawdzić, czy to jest to samo gniazdo. No i zobaczymy. Jeżeli LAN nam zadziała, to zamawiam głośniki i będzie można dalej popchnąć tą pracę. Jeżeli nie zadziała, to będziemy wymieniać ten transformatorek separujący, tak jak powiedziałem. No i będziemy wtedy wiedzieć, co dalej.
I słuchajcie, robimy ostateczny test. Płyta wmontowana do kadłuba, matryca podłączona, zasilacz serwisowy podłączony poprzez kabel delowski. Mam też podłączoną klawiaturę na USB z touchpadem. Jak widzicie, LAN jest podpięty. No i chwila prawdy, zobaczymy, czy nasz LAN będzie teraz działał. Włączamy komputerek. Mam nadzieję, że sieć nam się tutaj pojawi. To jest czysty Windows, więc tutaj nie ma żadnych ważnych danych. Będę mógł Wam pokazać zawartość pulpitu, z tym nie ma problemu. Podłączyłem też głośniki, żeby zobaczyć, czy po przeczyszczeniu będą lepiej grały. Jeżeli będą grały dostatecznie dobrze, to je zostawię. Jeżeli będzie tragedia, to po prostu je wymienię, tak jak powiedziałem. Ok, mamy pulpit, zobaczcie, nie mamy LANa. O proszę, LAN nam się pojawił. Mamy tutaj dostęp do internetu. Super, więc sieciówka działa. Teraz sobie sprawdzimy nasz dźwięk. Oczywiście baterii tutaj nie mamy. Ustawienia dźwięku. Lewy, prawy kanał, ale widzę dalej, że prawy kanał gra słabiej. Zarządzaj ustawieniami, może nie, może w inny sposób. Właściwości urządzenia, tu już byłem. Zaraz sobie sprawdzimy ten dźwięk. Tak. Nie, będziemy wymieniać głośniki. Prawy kanał gra ciszej, a lewy po prostu tutaj harczy nam niemiłosiernie. Przy niskich poziomach nie ma problemu, przy wyższych już jest problem. Dobra. Ok. Cóż, podsumowując, wymieniłem gniazdo LAN, które było zdefektowane. Na szczęście miałem płytę od Della od 7240, od dwunastki. Mam takich płyt trochę, więc są tutaj dawcy u mnie, jak coś. Te gniazda nie są takie same. One z zewnątrz wyglądają identycznie, wszystkie. LAN, bo LAN. Czasami nie ma tych kontrolek tutaj. Natomiast jeśli chodzi o montaż wewnętrzny do płyty głównej, to są gniazda montowane na różnych wysokościach, głębokościach. Niektóre są bardziej wysunięte do przodu, drugie bardziej schowane, więc tu nie ma reguły i trzeba po prostu takie gniazdo albo gdzieś upolować u Chińczyka na AliExpressie, albo zdemontować z płyty dawcy. Najlepszy jest płyta dawca, ponieważ zawsze, jeżeli macie taki oryginalny podzespół, to zawsze to pasuje i nie ma z tym problemów, nie trzeba żadnych przeróbek robić.
Tu w tym laptopie oczywiście wymienię jeszcze te głośniki. Wyczyściłem te membrany, jak żeście widzieli, ale te membrany są zapadnięte. Lewy kanał gra, ale niestety dźwięk jest zniekształcony przy wyższym poziomie, a prawy w ogóle gra cicho i praktycznie no, jego rezystancja jest około 9 ohmów prawie, a lewego kanału, bo tu jest prawy kanał uszkodzony, 4,7, 4,8 ohma, więc głośniki też są po prostu, że tak powiem kolokwialnie, trafione. I cóż, ja będę zamawiał ten podzespół, te głośniki i w sumie już nie będę Wam tego pokazywał w materiale. Na tym zakończę ten materiał. Dzięki za oglądanie. Jak się kanał podoba, to subujcie. Cześć. Hejka. Tymczasem.